Hymnu.
Nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
W imieniu własnym, władz samorządowych, ale także w imieniu mieszkańców powiatu niżańskiego, ziemi niżańskiej, przypadł mi w udziale ogromny zaszczyt powitać znamienitego gościa, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Panie prezydencie, witamy na gościnnej ziemi niżańskiej.
Jesteśmy wdzięczni, panie prezydencie, za to dzisiejsze spotkanie, za tę wizytę. Jest ona historyczna, bowiem po raz pierwszy na ziemi niżańskiej gościmy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. To dla nas wielkie wyróżnienie. Cieszymy się na tę okoliczność. I dziękujemy panu prezydentowi, że przyjął nasze zaproszenie. To dla nas wielkie wyróżnienie, że pomimo wielości obowiązków, różnych spraw, wagi państwowej, pan prezydent znalazł czas, aby tutaj w Nisku spotkać się z nami i osobiście uczestniczyć w tak pięknym wydarzeniu. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Jako starosta niżański chciałem bardzo serdecznie pana prezydenta powitać w powiecie, który jak wiele innych powiatów jest powiatem średniej wielkości. Można powiedzieć, nie wyróżnia się niczym szczególnym, ale dla nas, mieszkańców powiatu niżańskiego, jest to powiat wyjątkowy. Jest to powiat, który cenimy, który kochamy, bo to przecież nasza mała ojczyzna. Powiat, w którym 7 gmin zamieszkuje blisko 68 tysięcy mieszkańców. Mieszkańców, którzy na mapie województwa podkarpackiego pełnią różne role, spełniają różne funkcje gospodarcze, społeczne, kulturalne, ale także i polityczne. I cieszymy się z obecności pana prezydenta. Mieszkają tu ludzie, którzy w sposób szczególny wyróżniają się niezwykłymi cechami. To szczególny sposób i podejście do wiary, wartości, historii i tradycji. Odpowiadając na potrzeby mieszkańców naszego powiatu, realizujemy różne przedsięwzięcia i inwestycje. Nasze samorządy starają się realizować inwestycje drogowe, edukacyjne, sportowe, rekreacyjne.
ale również podejmują działania w zakresie rozwoju potencjału naszej społeczności. To oczywiście działania w zakresie kultury, edukacji, to również działania w zakresie takiej codziennej rekreacji, codziennego funkcjonowania. Mamy świadomość, że podnoszenie komfortu życia na terenie powiatu niżańskiego jest naszym zadaniem i naszą rolą. Staramy się to czynić najlepiej, jak potrafimy. I realizowanych jest na terenie powiatu niżańskiego wiele ważnych inwestycji i przedsięwzięć, które przyczyniają się do rozwoju naszego powiatu, rozwoju naszego regionu. Przykładem takiego przedsięwzięcia, takiej inwestycji jest chociażby budowana na terenie województwa podkarpackiego, przebiegająca przez cały powiat niżański droga S19. I oczywiście wiele innych czynników, które mogą nas wyróżnić. Jako powiat możemy się pochwalić walorami turystycznymi, dziedzictwem kulturowym, to na przykład flisactwo, wikliniarstwo, to oczywiście wielość urokliwych miejsc. To coś, co nas w sposób szczególny wyróżnia. Ale oczywiście mamy również swoje problemy, trudności, które staramy się rozwiązywać najlepiej, jak potrafimy. I o ile dla nas, mieszkańców powiatu niżańskiego, ten powiat jest powiatem wyjątkowym, to myślę, że również i dla pana prezydenta ten powiat jest również wyjątkowy, bo przecież tutaj w tym powiecie, powiecie niżańskim, w gminie Jeżowe, w ostatnich wyborach prezydenckich pan prezydent osiągnął najlepszy wynik, rekordowy, bo przecież 92% poparcia to wynik niesamowity. I cieszymy się, że miało to miejsce na terenie naszego powiatu.
Szanowni Państwo parlamentarzyści, Szanowna Pani Wojewodo, Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Starosto, Szanowni Państwo Burmistrzowie, Szanowni Państwo Starostowie, Szanowni Państwo Przewodniczący, wszyscy przybyli goście. Widzę tutaj Lucjusza Nadbereżnego, prezydenta Stalowej Woli. Witam Cię bardzo serdecznie, Lucjuszu. Wszyscy wielce szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu niżańskiego, mieszkańcy Niska, mieszkańcy także tej ziemi, również powiatów ościennych. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za poświęcenie tego wtorkowego popołudnia, wieczora na spotkanie ze mną. Dziękuję za przybycie do tej pięknej hali i za to, że mogę się z Państwem spotkać. Tak jak powiedział przed momentem pan starosta, jestem tutaj dokładnie po to, żeby Państwu uścisnąć rękę, ale także przede wszystkim po to, żeby z Państwem porozmawiać. Ja przecież byłem tutaj na tej ziemi w czasie kampanii prezydenckiej. Wtedy rozmawialiśmy, tak, ale dzisiaj minęło prawie 5 lat i czas, aby porozmawiać znowu i porozmawiać także o tym, co było i o tym, co byśmy chcieli, żeby było, bo to jest także niezwykle istotne. Cieszę się, że dzięki Państwa decyzjom, dzięki Państwa głosom, dzięki Państwa zaufaniu, dzięki takim też wspaniałym wynikom, jak tutaj padały w Państwa powiecie, jak przed momentem mówił Pan starosta, przypadł mi ten zaszczyt rzeczywiście, że mogę służyć Państwu i Polsce jako prezydent Rzeczypospolitej. To jest niezwykle zaszczytne zadanie, ale to jest także i niezwykła odpowiedzialność. Także moja odpowiedzialność względem samego siebie, dlatego że miałem wielkie pragnienie i wielką ambicję, kiedy stawałem do kampanii i wyborów prezydenckich. Chciałem, żeby poprzez także i moje działanie, gdyby udało mi się wygrać wybory i znaleźć się jako ten, który pełni ten niezwykły urząd, chciałem przyczynić się do tego, żeby w Polsce wzrastała zamożność, żeby polskiej rodzinie żyło się coraz lepiej i żeby Polska stawała się państwem coraz nowocześniejszym. To wielkie zadanie, bo my społeczną gospodarkę rynkową mamy zapisaną w Konstytucji, odkąd została uchwalona dawno, dawno temu, ale tak naprawdę tej społecznej gospodarki rynkowej w Polsce nie było. Bo czymżeż jest społeczna gospodarka rynkowa? To przede wszystkim sprawiedliwy podział dóbr, a więc to jest to, że ludzie odczuwają, że te podatki, które płacą, wracają do nich i stają się ich benefitami, że ten, kto jest w trudnej sytuacji, czy ten, kto wykonuje wobec państwa jakąś specjalną rolę, jest przez to państwo dostrzegany, jest przez to państwo wspierany, że państwo współuczestniczy, pomaga mu w pełnieniu tej właśnie roli. Taką rolą specjalną, niezwykle ważną jest rodzicielstwo i wychowanie dzieci. Taką niezwykle ważną, najważniejszą z punktu widzenia państwa komórką społeczną jest rodzina. Gdyby nie było rodziny, z tatą, z mamą, z dziećmi, nie byłoby następnych pokoleń. Nie byłoby tego, co jest nam niezbędne, by Polska trwała, by się mogła rozwijać, czy wreszcie, żeby miał kto pracować na to, by ludziom starszym, już spracowanym wypłacano emerytury. Krótko mówiąc, następstwo pokoleń. Następstwo pokoleń jest rzeczą fundamentalną. To właśnie temu, aby to następstwo pokoleń zapewniać, między innymi służy program 500+. To po to go wprowadziliśmy, aby rodzina wychowująca dzieci odczuła, że państwo jest z nią, a nie, że państwo traktuje ją po macoszemu i że to jest jej problem, że musi sobie dzieci wychować. Nie. To jest odpowiedzialność i obowiązek rodziny wychować dzieci. I jestem wdzięczny wszystkim moim rodakom, którzy na siebie ten obowiązek przyjmują, zwłaszcza tym, którzy mają więcej niż dwoje dzieci, a więc tym, u których ten bilans demograficzny w rodzinie jest dodatni, czyli dają więcej niż tylko odtworzenie stanu poprzez dwoje dzieci, tak jak dwoje było małżonków. Że mają więcej dzieci, mam ogromny szacunek do takich rodzin i z całego serca za to dziękuję. To jest niezwykle ważna społecznie rola. Czasem jestem wzruszony, kiedy słyszę od ludzi, którzy mają więcej dzieci: proszę pana, dziękujemy, bo wie pan, do niedawna to się ludzie wstydzili, że mają więcej dzieci. To było tak, wydawało się, że to jest tak państwowo i społecznie niezbyt mile widziane. Tymczasem to są właśnie rodziny, do których należy mieć wielki szacunek i cieszę się, że dzisiaj państwo polskie właśnie te rodziny wspiera. Także dzięki mojej polityce, że mogłem do tej polityki przyłożyć rękę, polityki realizowanej w ramach programu, z którym szliśmy najpierw do wyborów prezydenckich, a później do wyborów parlamentarnych. Ale proszę państwa, zawsze mówię, państwo, w którym człowiekowi żyje się coraz lepiej, to nie tylko państwo, które zapewnia mu środki o charakterze czysto materialnym. To nie tylko to, żeby była praca, żeby za tą pracę było godne wynagrodzenie, żeby były realizowane programy społeczne. To także kwestie bezpieczeństwa. To dobrze funkcjonująca policja, dobrze wyposażona, to dobrze funkcjonująca Straż Graniczna, dobrze wyposażona. To, proszę Państwa, wojsko, które jest sprawne, które dobrze działa, gdzie żołnierz służy bezpiecznie, ma nowoczesne wyposażenie, gdzie mamy takie poczucie, że to wojsko rzeczywiście jest w stanie ustrzec naszego kraju.
To krótko mówiąc mądra polityka odbudowywania także tego wszystkiego, co zostało zmarnotrawione i zniszczone. To jest dzisiaj Polsce niezwykle potrzebne. Ale to także rozwój infrastruktury. Dziękuję, że pan starosta wspomniał o tym, że ta infrastruktura tutaj w powiecie, w województwie się rozwija. Tak, ona rzeczywiście się rozwija. My mamy wielką ambicję zbudowania trasy Via Carpatia. Ja się z tego szczególnie cieszę, dlatego że dla mnie ona jest elementem wielkiego planu projektu Trójmorza, współpracy pomiędzy państwami naszej części Europy, Europy Środkowej, współpracy w przestrzeni północ-południe, a więc pomiędzy morzami, pomiędzy Morzem Bałtyckim a Adriatykiem i Morzem Czarnym. Tutaj chcemy rozwijać przede wszystkim infrastrukturę komunikacyjną i przesyłową. To jest niezwykle ważne, bo to jest coś, co na przestrzeni lat, kiedy byliśmy za żelazną kurtyną, zostało w ogromnym stopniu zaniedbane. I to, że dzisiaj tu Podkarpacie, Lubelszczyzna nie mają swojej wielkiej drogi jeszcze do tej pory północ-południe, to jest właśnie kwestia tych zaszłości i także niestety tego, że nie dbano o te tereny poprzez to trzydziestolecie, które jest od 1989 roku. Dopiero teraz, w ostatnich 4 latach, rzeczywiście tutaj realizowane są poważne inwestycje i mam nadzieję, że będziecie wkrótce Państwo mieli tutaj z Rzeszowa poprzez Lublin dobre połączenie samochodowe z Warszawą, że będzie można spokojnie jechać tam, gdzie kiedyś wydawało się, że jedzie się i jedzie i dojechać nie można. Że wreszcie będą porządne drogi lokalne, że ten uruchomiony Fundusz Dróg Lokalnych wreszcie przyniesie poprawę jakości komunikacji tutaj na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie. To jest niezwykle dla mnie ważne. Czemu? Dlatego, że zawsze o tych ziemiach mówiło się Polska B, taka Polska, która gdzieś tam jest daleko. To nieprawda. To jest ziemia, która zawsze była rdzennie polska. To jest ziemia, na której rozkwitał nasz naród, rozkwitało nasze społeczeństwo. To z tej ziemi wychodzili ci, którzy bronili Polski. To jest nasz obowiązek, aby o tą ziemię zadbać. Stąd wychodzili najlepsi synowie Rzeczypospolitej. Państwo musi się rozwijać w sposób równomierny. Tutaj potrzebna jest infrastruktura drogowa, tu potrzebna jest infrastruktura kolejowa, tu potrzebna jest wszelkiego rodzaju infrastruktura komunikacyjna, szerokopasmowy internet, wszystko to, co umożliwia dzisiaj nowoczesne i godne życie, wszystko to, co jest potrzebne dzisiaj szkole, by miała wysoki poziom, by mogła dobrze funkcjonować. Tego typu inwestycje są tutaj realizowane i wierzę w to głęboko, że będą realizowane nadal, że Via Carpatia zostanie zbudowana i połączy, proszę Państwa, przez Podkarpacie, przez Lubelszczyznę, przez Podlasie, Estonię z Morzem Czarnym.
Z Grecją, z rozwidleniami w kierunku Adriatyku, że to wszystko uda się w ciągu najbliższych lat tego dziesięciolecia nadchodzącego zrealizować. Wiecie Państwo, że to są wielkie projekty inwestycyjne. Tego nie da się zrobić w 5 minut, tego nie da się zrobić w rok. Ale zgodnie z planami już w 2021 roku tutaj ma być Via Carpatia. Ten fragment, który ma dotykać Niska, będzie tutaj i będziecie Państwo mieli dużo lepszą komunikację już w swoim regionie. To jest niesłychanie ważne i będę czynił wszystko teraz jeszcze jako prezydent Rzeczypospolitej, abyście Państwo te inwestycje mieli zrealizowane. Bo to jest ogromnie ważne i cieszę się, że te sprawy idą, że one posuwają się, że sprawy w związku z tym zbliżają się do tego, mam nadzieję, szczęśliwego efektu w postaci takiego zdynamizowania rozwoju tych ziem, bo to jest właśnie potrzebne, żeby lepiej tutaj prowadziło się biznes, żeby się lepiej funkcjonowało, żeby można było swobodnie dojechać stąd w różne części kraju. To jest ogromnie istotne i mam nadzieję, że będziemy mogli to zrealizować i że Państwo będziecie dumni z tej Polski, także i swojej, tej tutaj, że to nie jest gorzej niż gdzieś tam w centrum, koło Warszawy czy koło Łodzi, gdzie tyle dróg powstało na przestrzeni tych ostatnich dziesięcioleci. Że właśnie tu ten rejon Polski wreszcie zostanie doceniony tak, jak mu się to należy. Nisko ma swoją długą historię, jest w kronikach przecież nawet Jana Długosza. Ta ziemia, on o niej wspomina. To tutaj były także i wielkie polskie zwycięstwa, tak jak bitwa przeciwko Szwedom, kiedy Czarniecki pogonił tutaj Szwedów w 1656 roku. Ale takie chyba najważniejsze chwile bohaterstwa i chwały to czas odzyskania przez Polskę niepodległości, to Sokół, który powstał tutaj w Nisku i który budził te patriotyczne uczucia i budował patriotyczne postawy. To ta praca organiczna, która była tutaj realizowana, a która zaowocowała tym, że potem chłopcy poszli do Legionów, że bronili Lwowa. I pomnik został im tutaj postawiony koło szkoły, a potem był broniony przez wszystkie najtrudniejsze lata i udało się go przechować, zniszczony, bo zniszczony, ale jest. Odnowiliście go Państwo i odtworzyliście. To stąd szli potem chłopcy w 1920 roku bronić Polski przed nawałą bolszewicką. To stąd szli w 1939 walczyć, by obronić Polskę przed Niemcami i przed Sowietami. To wreszcie tutaj były oddziały partyzanckie, które walczyły przez całą wojnę przeciwko Niemcom. To wreszcie tutaj byli żołnierze niezłomni, którzy nigdy się nie poddali, dlatego że chcieli wolnej, prawdziwie suwerennej i niepodległej Polski, a nie państwa, które podlega innemu czerwonemu obcemu mocarstwu, okrutnemu, które bestialsko zamordowało polskich oficerów i którego służby tutaj mordowały mieszkańców. Tych, którzy chcieli wolnej i niepodległej, suwerennej Polski.
To jest wasza historia i wasza duma. To jest tradycja państwa rodzin, która przechodzi z ojca na syna. Właśnie dlatego, że na tej ziemi zawsze było polskie serce i biło tutaj bardzo mocno. To jest ta nasza tradycja, nasza wiara, wszystko to, co dla nas najcenniejsze i czego absolutnie nie pozwolimy sobie odebrać. Dziękuję Państwu, że przekazujecie to z matki na córkę, z ojca na syna, że wychowujecie tutaj młode pokolenia właśnie w głębokim poczuciu obowiązku patriotycznego, w głębokiej miłości do ojczyzny. To niezwykle cenne. Proszę Państwa, realizujemy dzieło budowy nowoczesnej Rzeczypospolitej. Chcemy, żeby stała się taka jak państwa na zachodzie Europy pod względem zamożności, ale chcemy, żeby zachowała swoją siłę i swoją tradycję i swoją wiarę, bo to jest nasz fundament, który pozwalał nam przetrwać najtrudniejsze stulecia naszej historii. Także wtedy, kiedy Polski nie było, kiedy próbowano nas pozbawić naszej wiary, naszej tradycji, naszego języka. Właśnie dzięki temu, że tak głęboko były w nas zakorzenione, że były przekazywane, przetrwaliśmy jako naród i odzyskaliśmy swoje państwo. Życzę Państwu, żeby ta nasza Polska stawała się coraz silniejsza, żeby miała coraz mocniejszą pozycję międzynarodową, żeby zawsze była niezagrożona i żeby trwała spokojnie i stabilnie przez następne stulecia, żeby mogły się tutaj w zamożności i w spokoju wychować następne pokolenia. Proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję za zaufanie i dziękuję za to, że mogłem się dzisiaj z Państwem spotkać. Jestem zaszczycony, że jako pierwszy prezydent tej Rzeczypospolitej po 1989 roku mogłem do Państwa oficjalnie przyjechać, spotkać się i porozmawiać. Życzę Państwu wszelkiego dobrego. Szczęść Boże.
Tańca Racławice z wyrazami wdzięczności zaśpiewają piosenkę Wszystkiego najlepszego, samych słonecznych dni.
Najlepszego, słonecznych wielu dni, uśmiechu promiennego życzymy Ci, łask Ojca Niebieskiego i wiele, wiele sił. Wszystkiego najlepszego życzymy Ci, wszystkiego najlepszego życzymy Ci. Wszystkiego najlepszego, słonecznych wielu dni, uśmiechu promiennego życzymy Ci, łask Ojca
Dziękujemy dzieciom z zespołu pieśni i tańca Racławice. W chwili obecnej pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej spotka się bezpośrednio z mieszkańcami.